Witam Państwa serdecznie z Poletek doświadczalnych Doradcy Jagodowego. Chcemy pokazać, jakie prowadzimy doświadczenia, po co te doświadczenia prowadzimy i co chcemy wykazać na poszczególnych odcinkach. A dzisiaj pierwszy odcinek z tej serii i zwróćcie uwagę, kochani, ta folia leży na truskawkach od posadzenia. Popatrzcie, jak my tą truskawkę męczymy. Tam pod spodem jest wilgotność dochodząca do dziewięćdziesięciu kilku procent. Temperatura mocno przekracza czterdzieści stopni. Popatrzcie, ta, ta woda aż, aż kapie na te, te biedne rośliny. Te rośliny cały czas, dzień i noc, stoją tutaj w takim, w takiej wilgotności, w takiej saunie, tak? Stuprocentowa presja, jeżeli chodzi o szaropleśń, jeżeli chodzi o mączniaka. Zwróćcie uwagę, jak tam, jak to wszystko tutaj cieknie, tak? Ta, ta woda. Po co my te rośliny tak męczymy? No właśnie, my chcemy stworzyć tym roślinom jak najgorsze warunki, aby przetestować pewien produkt. Produkt Aktifol, produkt, który w założeniach ma niwelować właśnie taki stres przegrzania. To, cośmy zrobili w tej chwili, to nie jest jakieś nadzwyczajne, bo tak często się dzieje w praktyce. I tak się dzieje w tunelach, tak się dzieje wtedy, kiedy okrywamy folią perforowaną na płask uprawy gruntowe. Tak samo, tam jest gorąco, tam jest wilgotno. W tamtym roku zaczęliśmy właśnie te doświadczenia z czterema produktami, które w założeniach miały blokować stres przegrzania, tak? Z tych czterech produktów wybraliśmy najlepszy, czyli Aktifol, i w tym roku to powtarzamy. Dlaczego powtarzamy? Kochani, prawda jest taka, że jednoroczne doświadczenia mogą być obarczone błędem no, przypadku, tak? My w tej chwili, drugi rok, powtarzamy te same doświadczenia po to, żeby się upewnić na sto procent, że ten Aktifol działa, że działa, że niweluje stres przegrzania, że poprawia w zapyleniu owoców, tak? Że jesteśmy w stanie tym produktem uzyskać w miarę sensowny plon, nawet jak doprowadzimy do takich niekorzystnych, skrajnie niekorzystnych warunków, jak, jak tutaj je mamy. No i cóż, my doprowadzimy w tym roku do plonowania tych roślin, zliczymy tę strukturę plonu, tak? Po, poobserwujemy te deformacje owoców i oczywiście tymi wynikami się z Państwem podzielimy, czy to na naszym najbliższym projekcie BerryTech, czy na następnym kongresie jagodowym. Te wyniki będą Państwu przedstawione i zakładam, że ten produkt wpisze się na stałe do technologii truskawkowej. Dlaczego? Kochani, wiecie, co się w tym roku zadziało. Ja kilka tygodni temu pokazywałem filmik z tuneli z ogromnymi deformacjami owoców, które były powodem i przegrzania, i uszkodzeń mrozowych, i niedopylenia, i to wszystko się skumulowało i tych deformacji w tym roku jest ogrom. A w przyszłym roku, jeżeli te wyniki nam się powtórzą ubiegłoroczne, jeżeli ten produkt się tak popisze jak w tamtym roku, będziemy mieli już na to przegrzanie jedno konkretne rozwiązanie pod nazwą Aktifol.
A teraz, no cóż, teraz możemy tylko współczuć tym roślinom, że my takie męczymy, ale pamiętajcie, my je męczymy celowo i to jest wszystko ku chwale technologii jagodowej. No i zapraszam na kolejne nasze odcinki o doświadczeniach. Do usłyszenia, do zobaczenia.